Natomiast szukam dalej, proszę Państwa, więc mówię, coś zrobiliśmy na ulicy 22 lipca, przynajmniej nawierzchnię wymieniliśmy. Gdy chodzi o ulicę Fornalskiej, drugą do zmiany, kończymy w tej chwili projekt wykonawczy, w przyszłym roku będzie ta ulica budowana. Już w projekcie budżetu to przygotowuję. Więc to nie jest tak, proszę Państwa, że tylko myślę sobie o jakichś sprawach, ktoś powie, niedotykalnych, ideowych, tylko chcę to jakby łączyć, żeby, jak to w życiu ludzkim, no można szukać takiego dobrego środka, żeby było jakoś uszanowane i to, co materialne, i to, co przekracza tylko to, co się da dotknąć, zważyć, zmierzyć, zjeść i tak dalej, i tak dalej. No i to właściwie z moich intencji praktycznie wszystko. Oczywiście ktoś powie, no wielka łaska, że się tam poprawiło trochę 22 lipca albo zbuduje ulicę Fornalskiej. Owszem, nie łaska, bo taki mój obowiązek, ale są w Ostrołęce takie sytuacje, gdzie jeśli idzie budowa, to jest inwestycja wspólna, a więc część pokrywają mieszkańcy, resztę miasto. W tych dwóch przypadkach idziemy drogą, że miasto pokryje inwestycje. Więc wydaje mi się, proszę Państwa, że mimo tych wszystkich trudności i spraw, no to nie jest tak, jak mi niektórzy próbują przypisać, że się tylko jakimś tam bujaniem w obłokach zajmuję, a nie zajmuję się sprawami, powiedziałbym, dotykalnymi. I na sam koniec podkreślam, proszę Państwa, tam gdzie można, próbujemy wprowadzać takie różne działania osłonowe. To znaczy, już odnaleźliśmy ustawę jeszcze z Zabuska przyjętą, że przy zmianie ulic dowody będą bezpłatnie wymieniane. Gdy chodzi o prawo jazdy czy dowody rejestracyjne, wprowadziłem projekt uchwały, która zniesie też tutaj opłaty. Gdy chodzi nawet o takie, no ktoś powie, zwykłe rzeczy typu wykonanie zdjęcia,
Mam to na piśmie, to będzie.
zgłosił się nawet jeden z zakładów fotograficznych, który po kosztach proponuje w tej sprawie oczywiście z tych ulic do zmiany zrobienie, czyli tam wychodzi chyba połowę tego, co normalnie.
Zdjęcia robi
Dalej nawet do ludzi, którzy, no tak bywa w życiu, są chorzy, nie bardzo mogą się udać do urzędu. Jesteśmy gotowi przyjechać i z fotografem, i z urzędnikiem, który poprosi tylko o podpisanie wniosku i tę wymianę dokumentów dokonamy. Ale ja mam świadomość, że to nie jest wszystko. Są też rzeczy, które będą utrudniały troszkę życie. No bo trzeba stracić czas, trzeba pójść do urzędu, trzeba na przykład no, pewne koszty nieraz ponieść, jeśli ktoś ma no, nie tylko, prawda, dowód rejestracyjny, czy prawo jazdy, czy dowód osobisty. Takie sprawy są. Ja mam tego świadomość. Tylko myślę sobie, proszę Państwa, że no, źle jest, jeśli byśmy całą naszą dyskusję sprowadzili tylko i wyłącznie do tych spraw materialnych. No bo życie się nie kończy na tym tylko, co człowiek, że tak powiem, no, musi, ktoś powie, w wymiarze materialnym stracić.
I ostatnie zdanie w tym wstępie za długim może, proszę Państwa, jeszcze raz podkreślam, ja wiem, że nie zyskam waszych większości jakichś entuzjastycznych przyjęć. Może nawet ktoś się tak, że tak powiem, poczuje dotknięty tą propozycją, że powie, no dobra, to ten to już ma z głowy u mnie, prawda? I może ktoś nie zauważy, że ulica Fornalskiej będzie zbudowana, tylko będzie pamiętał, aha, to ten, co chciał zmienić ulicę. Cóż, no, człowiek podejmując decyzję pewne konsekwencje też musi ponieść, więc ja rzecz jasna jestem gotów też do tego i nie dlatego, że się czuję tutaj wielce, prawda, męczennikiem, tylko dlatego, że dla mnie jest to sprawa honoru. Nie może być tak, żeby na ulicach w najważniejszym dla mnie na świecie mieście patronowali bandyci, no bo nie mam wątpliwości.
No ale pan, przepraszam, że przerwę, bo już mam dość tego gadania.
Ale chwileczkę, później będzie czas na zadawanie pytań.
Po czym pan pozna, że to bandyci?
Proszę,
Po czym?
Wyroki mają sądowe.
chwileczkę, proszę dać panu prezydentowi skończyć.
Po historii. Po historii. Po historii. Po czym?
Proszę skończyć, dać posłowi skończyć.
Po tym, drogi
Będą
Wątroba mi
panie, że
później pytania, proszę bardzo.
Dobra.
po tym poznaję, dla przykładu, że Marceli Nowotko był współpracownikiem NKWD, która to ta sama NKWD, która wymordowała Polaków w Katyniu, która wymordowała wielu innych Polaków, a poza tym ten sam Nowotko wygląda na to, że był też współpracownikiem Gestapo. No jeśli to jest za mało, to już pana osąd. Gdy chodzi o panią Fornalską, to była osoba, która działając na przykład w SDKPiL-u wyraźnie za cel postawiła sobie ona i jej partia włączenie Polski do Związku Sowieckiego i walczyła przeciwko tym, którzy pragnęli niepodległości Polski. A jeśli jest to za mało, okej, ja uszanuję pana pogląd, tylko jeśli pyta pan, skąd ja to wiem, to mówię z faktów historycznych, stąd, prawda? To jest oczywiście, no ktoś powie, pan powie, no ja Fornalskiej osobiście nie znałeś. Całe szczęście, nie tęsknię za tym, prawda? Bo mam
To nieładnie.
Ale Fornalską zastrzeliło gestapo.
Proszę teraz, proszę, przyjdzie czas na pytania.
jej smutek.
A o co walczyła?
O co?
Zastrzelili ją za to, że poszła po pietruszkę?
Nie, nie walczyła o Polskę.
No.
Nie
A
Ale proszę,
walczyła o Polskę.
o co walczyła?
O co? O ustrój komunistyczny, proszę pana.
ustalmy zasady.
Tak, na pewno.
Na 100%.
Był pan przy tym i słyszał, jak ona to mówiła.
Proszę pana, a czy był pan przy tym, jak ja projekt składałem do Rady? Może krasnoludki podrzuciły? No szanujmy się.
No, dobrze. No szanujmy to, pan szanuje też innych.
Historia... Tak, staram się szanować.
To mów pan o faktach, a nie o swoich osądach.
Ale proszę nie przeszkadzać teraz. Będzie czas na pytania. Proszę, szanowni państwo, proszę zachowywać zasady gry.
Nie o moich. Nie, nie. Możemy...
Jest pan prezydent, ten będzie czas na pytania, proszę zadawać. A teraz proszę nie przeszkadzać.
No ale meritum
Ja
Szanujmy siebie.
sprawy róbmy, a nie
rozumiem.
Ale pozwoli pan człowiekowi dokończyć.
opowiadajmy.
No. Proszę nie
Proszę państwa.
Ja chciałbym prezydenta wysłuchać, nie pana przez
przeszkadzać.
Znaczy, zwykłe zasady rozumowania w moim przekonaniu, proszę państwa, pokazują rzecz następującą.
jakiś czas.
Jeśli mamy różnicę zdań, na przykład pan i ja, to należy się odwołać do czegoś bardziej obiektywnego niż pana czy moje odczucia. Tym czymś bardziej obiektywnym są fakty historyczne. Gdy chodzi o Fornalską Małgorzatę, pseudonim Jasia, te fakty historyczne są takie, że Walczyła przeciwko niepodległości Polski. To jest fakt. Pan może po swojemu myśleć, ja mogę po swojemu, możemy się różnić, ale fakty są, no z faktami się nie dyskutuje zasadniczo rzecz biorąc. Gdy chodzi o manifest PKWN-u i to, co przynieśli Osóbka Morawski i paru innych, to też nie ma niestety wątpliwości. Gdyby te wątpliwości były, ja podkreślałem, jeśli mówimy dla przykładu o Bielik i Makarowej, niech dziewczyny śpią w pokoju. Ja naprawdę nie zamierzam, prawda, walczyć. Natomiast gdy chodzi o te osoby, które od dłuższego czasu sprawdzałem, czytałem, interesowałem się opiniami historyków, nie mam wątpliwości, że byli to ludzie, którzy walczyli przeciwko wolności Polski. Co przyniosła ich walka przez wiele lat wojennych i powojennych, myślę, że już na szczęście nie musimy się mocno przekonywać. Oczywiście zawsze można powiedzieć, że gdzieś tam mam fakty, gdzieś tam mam czyjeś zdanie, ja wiem najlepiej, może być i tak. No ja nie czuję się znawcą, aż takim ekspertem historycznym, dlatego sięgam do źródeł. A te źródła nie dają już wątpliwości w dzisiejszych czasach, jeśli ktoś oczywiście chce je odnaleźć. To proszę Państwa, z rzeczy, podkreślam, takich zasadniczych tyle. Jeszcze raz podkreślam, ja rozumiem, że się różnimy zdaniami, natomiast, no, proszę Państwa, są rzeczy łatwiejsze i trudniejsze, ta obecna nie jest dla mnie łatwa, ale no, jeśli mam przeliczać, prawda, czy ja zyskam, czy stracę wobec tego, co wydaje mi się sprawą honorową, no to ja odpowiedź znalazłem. Chciałbym oczywiście, żebyście Państwo zechcieli moje argumenty rozważyć. No i nawet o to proszę, natomiast nie mam zamiaru jakby na siłę oczekiwać, że ktoś zmieni swój pogląd, jeśli taki inny niż mój ma. To tyle, panie przewodniczący.